Siemanko widzowie na tym kanale i dziś. Wiem, że dawno nie było filmów, ale dziś sobie zagramy szybko w Stumble Guys. I myślę, że możecie zostawić tu suba, dzwoneczek, łapkę w górę, a my zaczynamy. Chciałbym też jeszcze powiedzieć, że za niedługo 100 subów, a na 100 subów coś dla was szykuję. Nie powiem jeszcze co, ale coś szykuję. I to będzie update do jednej z rzeczy, którą już widzieliście na moim kanale. I będzie więcej z tego odcinków. O, widzowie, udało się. Widzieliście to? To było łatwe. Dziś, jak mówię, szybki odcineczek. I dziś ma nagła zmiana, ponieważ rozmawiam z wami i gram, więc to jest już lepsze. Naprawił mi się mikrofon, więc powinno mnie lepiej się słyszeć. Pewnie się dziwicie, dlaczego nie mam MINOFF It. No, pierwsze konto, które tworzyłem, było MINOFF, a It właśnie zapomniałem. Powinienem zmienić i może będę miał. Tylko wiecie, trudne do zrobienia. Znaczy, no trzeba mieć gemy, nie? Tak to wiecie. Oj, nie, nie, nie! Aj, widzowie, przegraliśmy. Ale i tak dobrze, widzowie. <coughs> Coś chory jestem ostatnio. Ale myślę, że tak raz na tydzień, dwa odcinki się na bank pojawią. Mówiłem, że częściej będzie, ale no, jak wiadomo, nie mogę się wyrobić, wiecie, nauka i tak dalej. Więc no nie wyrobiłem się. Może wyrobię się, nie wiem, kiedy na... O! W Wielkanoc chcę wstawić filmiki, widzowie. W Wielkanoc chcę wstawić dużo filmów. I myślę, że na serio będzie dużo filmów, widzowie. W Wielkanoc myślę, że tak. <clears throat> Czwartek nie, bo chcę odpocząć trochę od nauki. Ale może sobota, tak, jakbyście chcieli. Piątek. A teraz, widzowie, zagramy sobie normalną rundę.
I widzowie, więc tak nie wiem, chcecie piątek, może sobota. W czwartek, wiecie, już o 6. Widzowie, tu chciałbym coś powiedzieć, bo okazało się, że tu straciłem głos, bo nagrywałem dla was na serio, a tu straciłem głos i nie powiem dokładnie, co tam mówiłem, bo znowu mi mikrofon się zepsuł, więc powiem wam, co tam, tak, no wiecie, streszczenie, co tam mówiłem. Mówiłem coś, wspomniałem, już się wygadałem. MINOFF Team. W pierwszym odcinku z Fortnite'a kiedyś tam, ale musiałem to usunąć, bo prawa autorskie i tak dalej. Mówiłem, że coś takiego jak MINOFF Team. I na 100 subów robię coś z MINOFF Team. Nie mogę się bardziej wygadać, ale tam coś mówiłem. Ale niestety się to wycięło i za bardzo nie pamiętam, widzowie. No, też mówiłem, że fajnie by mi było naprawdę wbić te 100 subów, bo na YouTubie działam 2 lata, ale na wideo tego nie widać. Wygląda, jakbym dopiero zaczynał z YouTube'em, ale część filmów musiałem usunąć, bo nie była odpowiednia dla w sumie wszystkich. Nawet nie chodzi o dorosłych i dzieci, no serio, nie były dla wszystkich, po prostu nagrywałem jakieś dziwne filmiki. A tu właśnie mówię, że ja się z wami żegnam i życzę miłego dnia lub wieczorku, w zależności kiedy to oglądacie. Więc mówię pa!